Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jako taki przerywnik w filmie pomiędzy filmami z Legolandu wrzucam dla Was Ninja DBX-a. Zapraszam. Zestaw składa się z 756 elementów za bodajże cenę 350 zł katalogowo. Obecnie to jest coś koło 1400. No ale coś będziemy rozwodzić nad ceną. Pora się zająć tą oto sztuką, która znajduje się w posiadaniu moim. Może najpierw omówimy ten oto pojazd olbrzymi. Ninja DBX to jest olbrzymia, że tak to ujmę, ciężarówka terenowa. Lub jak kto woli, baza na kołach. Mobilna baza. Stworzona do pracy w terenie. Przeważają u niej kolory czarno, czerwono-złote. Gdzieniegdzie jeszcze szary się przebije. Pierwsze co się rzuca to olbrzymie bolce z przodu i potężny zderzak zrobiony z krat więziennych, które to możemy sobie podnieść. Cyk. Cyk. I wówczas mamy potężną osłonę reflektorów. Ale moim zdaniem to wygląda nieco gorzej, ponieważ tak wygląda wówczas biednie spód. Mógłbym się przyczepić do tego, że nie postanowiono zrobić tutaj podwójnego uchwytu, no bo jak widzicie, na pojedynczym lekko ruszy się i odpada. Jeśli coś tam słychać w tle, to bardzo przepraszam, nie mam na to wpływu. Możemy poruszać olbrzymimi ostrzami z boku i patrzcie. A rozstawmy go w pozycji bojowej. Cyk. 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 Oczywiście to nie jest jego pełna możliwość. O, sorki. Ponieważ głównym elementem zabawy jest możliwość zdjęcia naczepy lub paki, jak kto woli. Ale jeszcze chciałbym waszą zwrócić uwagę, no ale to już jak zdejmiemy, bo będzie wówczas lepiej. Żeby zdjąć, to wystarczy lekko pociągnąć.
O. Czasami ciężej, czasami lżej. No ale patrzcie. Mamy rejestrację Ninjago 5 oraz silniki. Całkiem fajny detal. Zajrzyjmy na chwilę do kabiny. Choć jak już widzicie tam mamy, może ja pokażę wam to bardziej lepiej. Mamy w kabinie miejsca na dwóch pilotów. Każdy ma po konsoli, ale kierowca bliżej zderzaka ma również w dodatku kontrolery, dźwignię. No ale jak tam widać z tyłu mamy coś jeszcze. Zobaczmy, co to jest. Zamknijmy może tę klapę. A mianowicie rzuca się nam to, czyli potężne działko ukryte w kabinie. Nie można się do niego inaczej dostać niż tylko zdejmując całą pakę. Lub naczepę, jak zwał, tak zwał. Ale najbardziej to mi się podobają te sztylety oraz te dwa kły z przodu. Wraz w połączeniu z tym zderzakiem złożonym z krat to dosłownie mamy potężnego tarana. No ale w sumie to zostało stworzone do jazdy po ciężkim terenie dżunglowym, czyli de facto do taranowania przeszkód. Mamy po bokach również dodatkowe silniki. No ale teraz zajmijmy się tą naczepą. Tak się ona prezentuje w pełnej okazałości. A właściwie to tak się prezentuje w pełnej okazałości. Wówczas mamy dostęp do takiego zaplecza technologicznego wraz z warsztatem. Mamy tutaj małego robota, tak zwanego autopilota. Mały ziomuś stworzony z paru elementów. Dobra, wczepmy go, niech się tam ładuje czy coś. Ciekawostką taką na temat tego robocika jest to, że jego tors tworzy element kamery. Rozprostujmy mu nogi. O. Mamy tutaj oparty o jedno koło motocykl Kaja, który niestety ja mam niekompletny, bo kupiłem zestaw używany. Jak widać na instrukcji, o, powinien posiadać również takie ostrza po boku. Mój niestety tego nie posiada. Można tutaj sobie wpiąć dodatkowe ostrza, żeby było lepiej. No a teraz złóżmy to i przejdźmy do następnych elementów.
Nagram wam proces montażu, ponieważ należy nasunąć, jak widzicie tutaj mamy takie kratki wentylacyjne, które dodatkowo stabilizują to. I wówczas, o, siedzi. Ostrza prostujemy i mamy pojazd gotowy do boju. W zestawie dostaliśmy również taką konstrukcję. Nie wiem, jak to uznać. Bramę, wrota. A minifigurek mamy 7. Sensei Garmadon, Dżunglowy Kai, Samuraj X Nia, Kapu, Kapa, czy jak on się tam zwie, Choprai oraz Pythor biały. Pythor biały jest jedną z bardziej ekskluzywnych minifigurek. No i cóż. Tak, no i oczywiście mamy w dodatku 7, ponieważ liczy się również droidzik. No i co mógłbym powiedzieć na temat takiego zestawu tak na koniec? Powiem tak. Zestaw fajny, ale jedyne, do czego mogę się przyczepić, to a właściwie dwie rzeczy, do których mógłbym się przyczepić, to brak jakiegoś pojazdu dla złoczyńców oraz zdarzają się czasami problemy z połączeniem ciężarówki naszej. Dosłownie w trakcie nagrania się mi popsuła, ponieważ tutaj trzeba odpowiednio wyregulować siłę i wówczas wtedy. No a jak źle się coś dzieje, to wówczas zaczynają się rozchodzić filary i trzeba to na nowo robić. No to cóż, widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć, pa!